Lecimy z live'em. Zmienić. Ale to sobie zmienimy po live'ie. Po live'ie. Lekkie lagi. Po live'ie. Lagi. Wojtas Elo, witam. Witam cię. No i gramy sobie na Zdziechów. Polska mapa, polskie mody wreszcie wyszły. Tu mamy sobie sześćdziesiątkę, a wziąłem sobie taką węgielkę dwunastotonową. Ona jest podobno powiększona. Zaraz zobaczymy, chyba dobrze tam widać. Polecam sobie powiększyć ekran. I my sobie lecimy szypekiem. Polecam zostawić subika i lajka. Ale tu jest tych sarn. Będziemy też kosić przez sobie rzepak. I będziemy sobie kosić na live'ie. Kombajnik sobie jakiś zakupimy. Nie wiem, piszcie na czacie, czy kupować Claasa czy Bizona. Tam można napisać, co kupić, czy Claasa. Tam będę wiedział, co kupić, czy... Bo jak będziemy klasę kupować, to pojedziemy kosić na usługi na pewno. A jak kupimy Bizona, to będziemy tylko u siebie kosić. To tam napisać można, jaki kombajn tam chcecie. Już tylko sobie poprawię stanowisko. Czekajcie tam chwilkę. I już lecimy dalej. Gramy sobie na mapie, na mapie Zdziechów i na gospodarstwie sołtysa. Gramy sobie. Dobra, tu jedziemy sobie dalej. Tu jest nasz, nasz dom. Jak to to mapa jest na modach L S Portal.
Sobie postawimy tą przyczepę. Od razu sobie otworzę obydwoje wrot. Obydwoje drzwi sobie pootwieram, bo zaraz też z drugą przyczepą pojedziemy. Dobra, tu jest też nasz owies, ale to na owcy jest czas. Pierwsze trzeba rzepaki kosić. Kultywator sobie tu postawimy. Pozwozimy sobie maszynki i będziemy kosić. Pola tu mamy chyba cztery i pół hektara. To są nasze tereny wszystkie, nie licząc tego G R trzy. Ja może zrobię tak, że tego Zetora, tu muszę to przybliżyć. Trzy P K sobie zresetujemy. Od Zetora się odsuniemy i też sobie zresetujemy, żeby nie było trzeba jeździć tyle razy. Dobra, to sobie zapinamy. Ten zestawik jest, już tu maszyny pokupiłem, ale jeszcze na pewno coś będziemy kupować. No, Zetor trochę do góry. Jak zasypiemy pełny siewnik, to na pewno Zetor do góry pójdzie. No, nie za szybko jeździć, bo przód lata w górze. Dobra, lecimy. Na razie jedna osoba jest. Za chwilę myślę, że będzie więcej osób. Tu też nasz rzepak. Antix T T V. Elo, witam Cię. Polecam zostawić subika i lajka, jak jeszcze nie masz, bo dobijamy trzysta pięćdziesiąt subskrypcji. Mamy trzysta czterdzieści, jak się nie mylę. trzysta trzydzieści dziewięć.
Trochę kolorystycznie nie pasuje ten agregat do tego siewnika, ale no nie wiem, czy ten agregat będzie jeździł przy siewniku. Przy tym tu siewniku. Trzeba jechać naokoło, bo tu my nie wybrali. Widzę, że hamulce jaki taki są. No właśnie temu nie będzie jeździł, bo patrzcie, co się dzieje z nim. Tak chciałem tylko przywieźć, ale tak to raczej nie będzie jeździł Zetów z tym agregatem. Chyba że może jakiś nowy ciągnik w przyszłości, albo na testy weźmiemy coś. Czy mogę, czy możesz ze mną zagrać? Dzisiaj raczej chyba nie będziemy grać razem. Może później zrobię granie z widzami. Tak już pod wieczór. Koło dziewiętnastej pięćdziesiąt. Jak będzie live, to zrobimy granie z widzami. Ale na razie sobie tu ogarniamy serię. Na razie grania. Ale na tej mapie, no z, z, gramy, jak granie z widzami, to na Zdziechów będzie. Nie wiem, czy tu kombaj będzie. Może tam kombaj, albo tu będzie kombaj pasował. Ale tak musimy to od, y, zapiąć. Nie wiem, gdzie nam siewnik się zmieści. Czy tu się nam w którym garażu zmieści, czy tu za małe garaże są na ten siewnik, oto. Hmm. Jakoś się mieści. Myślę, że później z nim wyjedziemy. Żeby z tym agregatem jeszcze też my wjechali se jakoś tu do tego garażu. Okej, nic nie widać. Tylko mapę. Bo na razie byłem na mapie. Widać tylko mapę. Czekajcie. Zacięło chyba coś.
A słychać mnie? Jak w ogóle? Słychać? To nie wiem, co jest. Mm, to czekajcie, ja zrobię, wyłączę tego live'a, zrobię zaraz nowego live'a i będziemy. To wbijajcie za chwilę na live'a.